Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila. Dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od dwustu czterdziestu czterech do dwustu czterdziestu ośmiu, które zostaną wyemitowane w dniach od dwudziestu piątego do dwudziestego dziewiątego sierpnia w T V Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli. Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać? Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina czternastej na T V P jeden. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie T V P V O D. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście czterdzieści cztery poniedziałek dwudziestego piątego sierpnia. Kiimet postanawia urządzić wystawną kolację, by zaimponować rodzinie Selmy i szefowi Erena, narzucając Selmie tradycyjne obowiązki gospodyni. Zeynep próbuje przekonać matkę, Tulej, by przyszła na kolację, ale ta czuje się zlekceważona przez córki i odmawia. Między Zeynep a Halilem ponownie wybucha spór o niezależność i testy cierpliwości, tym razem w postaci golenia. Mimo protestów, Halil nalega, by Zeynep podjęła wyzwanie, twierdząc, że ufa jej bezgranicznie. Tymczasem Selma staje się celem kąśliwych uwag Kiimet, która wyraźnie daje jej do zrozumienia, kto tu rządzi. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście czterdzieści pięć wtorek dwudziestego szóstego sierpnia.
Tulej chce podarować Selmie złotą bransoletkę. Zeynep i Halil realizują kolejny punkt umowy. Podczas wizyty u Selmy dochodzi do spięć między Tulej a panią Kimet. Halil daje młodej parze w prezencie letni dom, co budzi oburzenie Songul. Tulej oskarża Songul o zamianę bransoletki. Merw namawia matkę na przeprowadzkę do Selmy. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście czterdzieści sześć środa dwudziestego siódmego sierpnia. Kimet podsłuchuje rozmowę Selmy z matką. Zeynep negocjuje w umowie więcej swobody, w tym prawo do wolnego. Eren odwozi matkę na samolot. Songul wysyła Tulej złośliwy prezent. Halil zleca Zeynep kolejne zadanie. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście czterdzieści siedem czwartek dwudziestego ósmego sierpnia. Kimet niespodziewanie wraca do domu Erena i Selmy, planując zostać tam na stałe. Zeynep zgadza się pocałować Halila, by zakończyć jego gierki, lecz on ogłasza publicznie, że jego żona jest w ciąży. Rodzina przyjmuje nowinę z entuzjazmem. Halil omawia z Hakanem interesy i planuje spotkanie z potencjalnym partnerem biznesowym. Tymczasem Tulej obiecuje Songul zemstę. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście czterdzieści osiem piątek dwudziestego dziewiątego sierpnia. Zeynep ma dość kłamstw Halila, który udaje przed rodziną, że ona jest w ciąży i że on robi interesy z wrogiem jej ojca. Halil próbuje odwieść ją od ujawnienia prawdy, a rodzina, przekonana o jej ciąży, otacza ją przesadną opieką. Selma kłóci się z Erenem o to, czy jego matka kłamie na temat miejsca pobytu Okesa, co prowadzi do napięć w rodzinie. Kimet knuje, by rozdzielić Erena i Selmę. Zeynep odkrywa, że Halil wcale nie współpracuje z Yenerem, ale zarzuca mu kolejne oszustwa i zapowiada, że prędzej czy później zapłaci za wszystkie swoje kłamstwa.